Mantra trzecia.
Asurya namate loka andena tamasa vrita tamste pratyabhigachanti yeke chatmahano jana.
Zabójca duszy, bez względu na to, kim jest, musi zejść na planety znane jako światy niewiernych, spowite ciemnościami ignorancji. Znaczenie. Życie ludzkie wiąże się z poważną odpowiedzialnością. To właśnie różni je od życia zwierzęcego. Ludzie świadomi tej odpowiedzialności i działający we właściwy sposób noszą miano surów pobożnych, zaś ci, którzy ją lekceważą lub nie wiedzą o niej, nazywani są asurami, demonami. W całym wszechświecie istnieją tylko te dwa typy istot ludzkich. Rigveda mówi, że sury zawsze starają się osiągnąć lotosowe stopy najwyższego Pana Wisznu, a ścieżki ich są pełne światła jak ścieżka słońca. Ludzie powinni zawsze pamiętać, że dopiero po trwającej miliony lat wędrówce w cyklu ewolucji dusza otrzymuje ciało ludzkie. Świat materialny bywa porównywany do oceanu, a ciało ludzkie do mocnej łodzi zbudowanej specjalnie po to, by go przepłynąć. Pisma wedyjskie oraz aczariowie to doświadczeni sternicy, a możliwość, jakie stwarza ciało ludzkie, to pomyślne wiatry pomagające łodzi płynąć bez przeszkód do upragnionego celu. Jeżeli mimo tych wszystkich udogodnień człowiek nie wykorzystuje swego życia w pełni na samorealizację, trzeba go uznać za Atma-Ha, zabójcę duszy. Śri Ishopanishad ostrzega w dobitnych słowach, że zabójca duszy musi wejść w najciemniejszy obszar ignorancji, by tam doświadczyć niekończącego się cierpienia. Dla świń, psów, wielbłądów, osłów i innych istot ich potrzeby życiowe są równie ważne jak dla nas nasze, ale wyznaczone im sposoby i okoliczności zaspokajania tych potrzeb są odrażające. Istocie ludzkiej na mocy praw natury przysługują wszelkie wygody życiowe. Jest tak dlatego, że ludzka forma życia jest ważniejsza i cenniejsza niż zwierzęcia. Dlaczego człowiek żyje wygodniej niż świnia i inne zwierzęta? A dlaczego członek rządu otrzymuje więcej udogodnień niż zwykły urzędnik? Dlatego, że ma do spełnienia poważniejsze obowiązki.
Podobnie obowiązki wyznaczone ludziom są wyższe niż obowiązki zwierząt zajętych zawsze zapełnianiem swych pustych żołądków. Tymczasem wspólna cywilizacja zabójców duszy doprowadziła tylko do nasilenia problemu pustego żołądka. Kiedy spotykamy takie ogładzone zwierzę cywilizowanego człowieka doby współczesnej i prosimy, by zainteresował się samorealizacją, odpowiada nam, że chce tylko pracować dla zapełnienia pustego żołądka i że głodnemu człowiekowi samorealizacja jest niepotrzebna. Ale prawa natury są okrutne i mimo iż taki człowiek zaprzecza potrzebie samorealizacji, a tak bardzo pragnie ciężko pracować, by napełnić swój pusty żołądek, żyje stale pod groźbą utraty pracy. Otrzymaliśmy to ciało ludzkie nie po to, by harować jak osły, świnie i psy, ale po to, by osiągnąć najwyższą doskonałość życia. Jeżeli zaniedbujemy samorealizację, prawa natury zmuszają nas do bardzo ciężkiej pracy, wbrew naszej woli. W dzisiejszych czasach ludzie muszą harować jak osły i woły ciągnące wóz. Ten werset Śri Ishopanishad opisuje niektóre z miejsc, gdzie trafiają asury, by pracować. Jeżeli człowiek nie wywiązuje się ze swoich ludzkich obowiązków, jest zmuszany do zejścia na planety zwane Asuria. Tam rodzi się w jakimś zdegenerowanym gatunku życia i ciężko pracuje w ciemności i ignorancji. Bhagavad Gita mówi, że kto wkroczył na ścieżkę samorealizacji, ale nie zdołał przejść jej całej, mimo iż szczerze starał się poznać i zrozumieć swój związek z Bogiem, może w następnym życiu urodzić się w rodzinie Suchi lub Shrimat. Słowo Suchi oznacza zaawansowanego duchowo bramina, a Shrimat Vajsię kupca. Osoba, której nie udało się osiągnąć samorealizacji, otrzymuje lepsze warunki w następnym życiu. Skoro nawet upadły adept życia duchowego rodzi się w dobrej i szanowanej rodzinie, wyobraźmy sobie tylko, ile osiąga ten, komu się powiodło. Sama próba poznania Boga gwarantuje narodziny w bogatej lub arystokratycznej rodzinie. Ci natomiast, którzy nawet nie podejmują próby, którzy chcą tkwić w złudzeniu, którzy są zbyt materialistyczni i zbyt przywiązani do radości materialnych, będą musieli wstąpić w najciemniejsze obszary piekieł. Tak mówią wszystkie pisma wedyjskie.
Asury praktykują czasami religię na pokaz, ale ich ostatecznym celem jest materialny dobrobyt. Bhagavad Gita potępia takie osoby jako Atma Sambhavita. Określenie to oznacza, że ich rzekoma wielkość zbudowana jest na oszustwie, a siła na głosach ignorantów i materialnym bogactwie. Takie asury, ślepe na samorealizację i pozbawione wiedzy o tym, że wszystko we wszechświecie należy do Pana, nieuchronnie czeka upadek w najgłębszą ciemność. Można wyciągnąć z tego wniosek, że naszym zadaniem jako istot ludzkich nie jest samo rozwiązywanie problemów ekonomicznych w świecie, gdzie nic nie jest stałe ani pewne, ale rozwiązanie wszelkich problemów materialnego życia, w którym znaleźliśmy się za zrządzeniem praw natury.